Widzę matkę, widzę wszystkich, widzę te 30-40 lat do tyłu, więcej, 50 lat do tyłu, ale wszyscy z tamtych czasów są za mgłą, tak.
Han spelade tiden där jag missbrukade det som värst. Filmen blir absolut en bomb. Masz tutaj.
Jedno, jedno.
Śmieć. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy, bo naprawdę to ważne są tylko dni.
Wyszła z tramadolu, ale mówi, miała takie poty.
Ja, det är allvarliga saker, det är rena knarket. Du skulle dra ner där, va? Var det?
Kazali mi oddać mocz. Wtedy widzą do tyłu wszystko, co jadłam.